W studiu ze mną jest drugi wicewojewoda łódzki Krzysztof Ciecióra. Od niedawna wicewojewoda, od poniedziałku, dobrze mówię?
Od czwartku.
Od czwartku, czyli już kilka dni. Wojewoda rodem z Radomska, ale ostatnio aktywność polityczna związana była z Opolem. Był pan tam m.in. pełnomocnikiem prezydenta, był pan też pracował w Urzędzie Marszałkowskim w Opolu. Skąd decyzja o tym, żeby powrócić do regionu łódzkiego i przenieść właśnie swoją polityczną aktywność tutaj?
Znaczy, to nie jest powrót, ponieważ ja nigdy z województwa łódzkiego bezpośrednio się nie wyprowadziłem. Zawsze byłem radomszczaninem, tam wracałem, bo tam mam tam rodzinę, mam przyjaciół, mam gospodarstwo rodzinne, które prowadzimy wspólnie z bratem, z ojcem. Także z tego Radomska nigdy się nie wyprowadziłem, aczkolwiek tą moją aktywność taką akademicką, zawodową rzeczywiście prowadziłem przez ostatnie lata w Opolu i tam osiągałem całkiem spore, jeśli mogę się pochwalić, sukcesy, które gdzieś zaowocowały przeniesieniem się do Warszawy, gdzie rozpocząłem taką bliższą, bardziej intensywną współpracę z premierem Jarosławem Gowinem.
W Ministerstwie Edukacji, jak rozumiem.
W Ministerstwie Szkolnictwa Wyższego, Nauki i Szkolnictwa Wyższego.
A, Szkolnictwa Wyższego, przepraszam.
To wynikało z takiej mojej współpracy z uczelniami wyższymi. No i to również zaowocowało tym, że otrzymałem taką propozycję, aby objąć stanowisko wicewojewody łódzkiego.
Bo zastanawiam się, przez kilkanaście lat w województwie łódzkim nie było drugiego wicewojewody. Dwóch wojewodów wystarczało, to w takim razie skąd potrzeba? Aż tyle pracy jest, żeby był trzeci, przepraszam, trzeci wojewoda, drugi wicewojewoda.
No dzisiaj mamy całą bardzo ogromną liczbę programów rządowych, które teraz realizujemy jako administracja publiczna, ale przede wszystkim jako polski rząd, który no, narzucił bardzo duże tempo pracy. Tych spraw jest duża ilość, no i stąd upatruję, że jest potrzebne wsparcie osoby, która pewien wycinek będzie mogła przyjąć na swoje barki i nim gospodarować.
Opłaca się na 4 miesiące?
Oczywiście, że tak, ponieważ ja traktuję to jako przede wszystkim służbę publiczną. Uważam, że warto jest, że to jest w ogóle dobra decyzja dla osób młodych, że jest w tym państwie taki sposób myślenia, żeby jednak dawać szansę osobom młodym, to raz, a dwa, jest to dobra wiadomość dla mieszkańców takich miast jak Radomsko, Piotrków, Skierniewice, że osoby z małych miejscowości, z miejscowości powiatowych również mogą zaistnieć w takiej polityce wojewódzkiej, nawet ogólnopolskiej i mieć jakieś przełożenie na to, co się dzieje. I trzeci taki element tego wszystkiego, ja uważam, że no my jesteśmy jako Zjednoczona Prawica, jako rząd Zjednoczonej Prawicy drużyną i mamy taką końcówkę meczu. Jestem takim zawodnikiem, który wchodzi w końcówce meczu po to, żeby pokazać, że warto w niego inwestować i warto go wystawiać w meczach kolejnych.
No dobrze, panie wojewodo, porozmawiajmy o konkretach. Wspominał pan w wywiadach, że no, chce skupić się na mniejszych, średnich miejscowościach. Jest pan zresztą z Radomska. No to porozmawiajmy o deglomeryzacji. To pomysł Jarosława Gowina, żeby namawiać różnego rodzaju instytucje, żeby przeniosły się z Warszawy do mniejszych miejscowości. W ten sposób właśnie je wspierać. Tymczasem minister Jerzy Kwieciński no, mówi, że to będzie strata nie tylko dla Warszawy, ale też dla Polski.
że to nie najlepszy pomysł. Kto wygra w tym sporze? Mogą liczyć mniejsze miejscowości na to, żeby właśnie instytucje ogólnopolskie, warszawskie przeniosły się tutaj do województwa chociażby łódzkiego?
Znaczy, mam nadzieję, że przede wszystkim wygrają mieszkańcy i właśnie te mniejsze miejscowości, te dawne miasta wojewódzkie, ale nie tylko, bo i również miasta powiatowe. Dla przykładu można powiedzieć taki pozytywny przejaw tej deglomeryzacji to jest Urząd Skarbowy, który został przeniesiony, filia tego Urzędu Skarbowego została przeniesiona do Nysy. To jest takie małe miasteczko na południu województwa opolskiego i tam Urząd Skarbowy zajmuje się rozliczaniem mandatów. Jeśli pan dostanie mandat na Mazurach, to urzędnicy w Nysie poprzez system elektroniczny będą rozliczać ten mandat. I tam cała masa...
No dobrze, ale na przykład pomysły przeniesienia ministerstw się pojawiają. Pan to widzi?
Ale to nie rozmawiamy na takim poziomie. Oczywiście instytucje centralne i te główne instytucje, ich główne siedziby zachowają swoje miejsce w centrali, w Warszawie, ale chodzi tutaj o te agendy, o te instytucje, o te mniejsze instytucje, które można gdzieś przenieść po prostu poziom niżej.
No dobrze, politycznie to się uda?
Czasem
Politycznie wygra premier Gowin, czy być może minister Kwieciński?
To znaczy, no, politycznie przede wszystkim musi wygrać tutaj dobry pomysł i dobra recepta na to, jak ten temat rozgryźć, bo to rzeczywiście dwie koncepcje. To są po prostu dwie koncepcje, które również przez te ostatnie 30 lat rozwoju Polski ze sobą rywalizowały, czyli koncepcja centralizacji i koncepcja decentralizacji. My na ten moment uważamy, że należy skupić więcej uwagi na tą decentralizację i te projekty nie tylko związane z tym, że przenosimy instytucje do mniejszych miejscowości, się tym przejawiają, bo chociażby Centralny Port Komunikacyjny, który teraz powstaje, który będzie budowany w naszej okolicy, jest ogromną szansą już nie tylko dla samej Łodzi, ale również dla tych mniejszych miejscowości, ponieważ ten plan budowy CPK zakłada dużo lepsze skomunikowanie całego kraju. Jednym z założeń jest to, żeby właśnie z takiej przykładowej Nysy, z takiego przykładowego Radomska, z jakiejś miejscowości na Podlasiu, bardzo sprawnie można się dostać tutaj pod Łódź, a poprzez to również do centrali, do Warszawy.
Skoro jesteśmy już przy ministrze Kwiecińskim, pan w województwie łódzkim, w Urzędzie Wojewódzkim będzie zajmował się m.in. urbanistyką, planowaniem, budownictwem również. A tutaj szykowana jest nowa ustawa krajobrazowa, już samorządowcy łapią się za głowę. Przez lata były wypracowane jakieś narzędzia. Co prawda rzeczywiście było sporo kontrowersji, ale mniej więcej samorządowcy są zgodni, że z tymi dużymi reklamami trzeba skończyć. Tymczasem szykowany jest projekt, który zdaniem również samorządowców całkowicie wywróci do góry nogami te zapisy. Na przykład zapisy dotyczące reklam będzie można umieszczać w miejscowych planach zagospodarowania, a te, jak wiemy, na przykład w Łodzi to jest 20 kilka procent, a i tak to jest dużo, bo jeszcze niedawno kilka procent zatem raptem pokrycia było w mieście. To wracamy do reklam wielkoformatowych?
Nie znam dokładnie tych wszystkich nowych projektów, które teraz powstają. Na pewno dobrze, że jest ta debata na temat zagospodarowania przestrzennego, takiego ładu wizualnego naszych miast i o tym trzeba rozmawiać i uważam, że te doświadczenia, które mają, te świeże doświadczenia, które mają obecnie samorządowcy, bo te uchwały krajobrazowe dopiero pierwsze niedawno wchodziły, więc one też nie były idealne. Urzędy wojewódzkie je też opiniowały i sprawdzały ich zgodność z przepisami.
No w Łodzi nawet sprawa skończyła się w sądzie. W pewnym momencie właśnie z inicjatywy wojewody.
Tak, i bardzo dobrze, że my w ogóle o tym rozmawiamy i cieszę się, że ta dyskusja trwa. Uważam, że trzeba teraz prowadzić tą konsultację tak, aby wypracować jak najlepszy mechanizm.
A pan osobiście jest zwolennikiem tego, żeby regulować właśnie reklamy w mieście, w przestrzeni, likwidować no, te duże powierzchnie reklamowe, które jednych rażą, a inni na nich zarabiają.
Ja absolutnie... Znaczy, absolutnie trzeba tutaj rozgraniczyć pewną kwestię, że raz, że są przedsiębiorcy, którzy na reklamach zarabiają, a są również przedsiębiorcy, którzy poprzez reklamy mogą się zareklamować i również wypromować swoje produkty, więc to trzeba tą wrażliwość również mieć, aczkolwiek jestem zwolennikiem estetyki miasta, szczególnie centrów miast, tej takiej substancji miejskiej, aby ta estetyka została zachowana. Mogą być oczywiście reklamy, ale szukajmy nowych sposobów tego, aby estetyczny, czysty i taki no...
Czyli pana te duże reklamy, jak pan na przykład jedzie Zakopianką i widzi to, co się dzieje wokół drogi, rażą.
Tak, ponieważ jadę w Tatry, jadę w góry po to, żeby cieszyć się krajobrazami. To jest dla mnie najważniejsze w tamtym czasie.
A jeszcze pytanie o politykę, na sam koniec już zupełnie. Porozumienie Jarosława Gowina zapowiada walkę o elektorat dużych miast. Pan jest elementem tej walki? Na przykład zamierza pan startować w wyborach, czy zupełnie nie myśli pan jeszcze o tym, co się będzie działo no, w październiku prawdopodobnie?
Ja o tym nie myślę. Tutaj decyzję będzie podejmował szef mojego ugrupowania, premier Jarosław Gowin, aczkolwiek faktycznie musimy dokonać jako w ogóle obóz Zjednoczonej Prawicy pewnej korekty, czy może nie korekty, ale pewnej próby przekonania do nas właśnie wyborców wielkomiejskich, tak aby oni również dostrzegli te pozytywne przejawy naszej aktywności i to też będzie w tej nowej kadencji, czy w tym programie, w tej trakcie trwania tej kampanii w dużym stopniu omawiane.
Zobaczymy, jak to się uda. Dziękuję bardzo. Dzisiaj moim państwa gościem był drugi wicewojewoda łódzki Krzysztof Ciecióra. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.